Wstałem se rano jak zawsze, chwytam telefonik, patrzę, SMS mi przyszedł. Patrzę od kogo? InPost. Paczka została dostarczona. Jo! Po takiej informacji dzień od razu staje się lepszy. Wstałem z łóżka tanecznym krokiem, zjadłem śniadanie i od razu poszedłem po paczkę.
Znaczy, nie po paczkę, tylko na autobus.
Całą drogę po nią nagrałem oraz odbiór jej, także lecimy! Zobaczcie, o czym marzyłem od kilku lat i co znajduje się w tej paczce.
Mam jakieś 4 minuty do autobusu. O ja pierdolę. Szedłem jak najszybciej tylko mogłem. Jeszcze mam 2 minuty. Tutaj już widać ta linia z przystanku. Jeszcze będę musiał iść z buta jakieś 15 minut do tego paczkomatu. No ale to już myślę, że spoko.
To już jest ten moment, kiedy podszedłem do paczkomatu z całą drżącą ręką, bo czekałem na ten moment kilkanaście lat, ale muszę wam coś pokazać. Patrzcie, jak ten paczkomat kurwa huczy. To huczy jak startujący samolot. No ogólnie tam próbowałem wpisać swoje dane w ten paczkomat, w końcu mi się udało, podszedłem po paczkę, no i ją wziąłem, nie? No co miałem zrobić? Ona w tym momencie mi upadła. <laughs> Nie wiem, czy to widać, ale mi upadła, ale szybko ją podniosłem i stamtąd uciekłem jak najszybciej, bo żeby nikt tego nie widział, oczywiście. I pyk, kierunek chata.
Tu jestem już w domu. No, tło nie jest może zbytnio profesjonalne, ale to jest tylko jak na razie pierwszy unboxing. Jestem na łóżku, no i ta paczka jest dość sroga. Patrzcie, ja muszę mieć wyprostowaną rękę, żeby coś tutaj zdziałać, nie? Żeby mieć to wygodnie do rozpakowania, muszę to mieć właśnie gdzieś na takiej odległości. Także wybaczcie mi, no nie mam profesjonalnego tutaj studia do nagrywania, mam tylko telefon i sprawdzamy. Yo! Już tutaj widać Transformers, o kurde, ja pierdzielę, już tutaj widać pudełeczko. Dobra, ja pierdzielę, ja tak jaram się. Już tutaj widać Megatrona. Znaczy wy tak średnio widzicie, ale tutaj mamy widoczne, ile jest kroków do przetransformowania i tutaj już widać zarys robota, nie? Już tutaj widać napis. Ja pierdzielę. Dobra, pyk. Patrzcie, coraz bliżej. Ja... O kurde. Ej, szczerze, jeszcze nigdy się tak nie jarałem otwieraniem pudełka z Transformersa. Naprawdę. Może jarałem się jedynie Megatronem z piątej części Voyager Class. Nie chcę uszkodzić też pudełka. A z czego co widzę, już jest tutaj uszczerbione. No one leciało ogólnie z Chin. Nie ma nigdzie w Polsce sklepu, w którym sprzedawaliby tą figurkę, nie? Patrzcie to, już się wyłania. Patrzcie to. I... O kurde, jest!
W końcu! Po tylu latach w końcu go mam, nie? Jest tutaj Igor. Nie wiem, jak on się nazywa. Oj. Nie wiem, jak on się w filmie nazywa. Oglądałem jakieś recenzje, to mówili na niego Igor. Yo! Może nie jest taki ogromny jak na Leader Classa, bo jak widzicie, tutaj jest napis Leader Class. No każdy róg tak naprawdę jest masakrowany, nie? Tutaj nawet ta taśma, która jest naklejona, też jest uszczerbiona. Pięknie to się prezentuje. No jest ciężki, muszę wam powiedzieć. Czekajcie, jeszcze zrobię porównanie pudełek. Chociaż nie, bo ja nie mam pudełka z Transformersa żadnego, bo mam wszystkie w piwnicy. To jest tania podróba z Chin tak naprawdę. I właśnie tego kupiłem za dzieciaka, żeby właśnie mieć cokolwiek na wzór tego tutaj, nie? Bo to jest tak naprawdę to samo, tylko to jest w wersji Voyager Class. Właśnie przy tym się w chuj jarałem jeszcze, nie? Kiedy go rozpakowywałem. Tego też bardzo chciałem. Jak obejrzałem te Last Knighta pierwszy raz, jarałem się nim, nie? Ja pierdzielę, nie? Ja muszę dojść do siebie, bo serio, ja nie wierzę, że ja to widzę. Ja aż muszę to rozchodzić, nie? Ja naprawdę. Próbuję tutaj poucinać te linki, którymi jest zabezpieczony Megatron. Coś niesamowitego. Czekałem na to naprawdę dość długo. I to naprawdę długo. Za dzieciaka naprawdę, jak jest się dzieckiem, bardzo dużo rzeczy jest, o których się marzy. I to jest właśnie jedna z takich rzeczy, nie? No jak go tutaj widzę już, ja pierdzielę, tak ja się tak cieszę. Już go dotkłem, już go dotkłem. Ja, yo, yo, o kurwo, jest! Ale to jest zajebiste, nie? Jeszcze tutaj mamy background cały. Mamy tutaj różne papierki, coś takiego. No zamawiałem to z Chin, to mam też chińską instrukcję. Patrzcie, dostałem chińską instrukcję i angielską. Ej, nie wiedziałem, że dwie instrukcje się dostaje, jak się z Chin zamawia. Ej, zajebiste, szczerze. Mam te pudełko. Mam te pudełko na porównanie z Elity 1. No troszeczkę jest uszkodzone, ale trzymam. Ma się dobrze. Patrzcie, jakie to jest przewaga, nie? Między tym a tym. To jest wow. Kurczę, no ta figurka, no była u mnie, ale niestety już jej nie ma. Nacinamy tutaj wszędzie. A, jeszcze tutaj w pasie. Ostatnie cięcie, widzowie. Patrzcie. Ostatnie tutaj cięcie robimy. Cyk. I ja. O, ja pierdolę, jest! Jest! Ziomuś.
Kurde, cały czas myślę o tym, że to jest chińskie, że to jest podróba, bo zamówiłem to z Chin i cały czas mam to w tyle głowy, że to może być chińskie, a to nie jest chińskie, to jest po prostu zamówione z Chin, bo nigdzie indziej nie da się go dostać, nie? Tutaj mamy ten kaptur taki, no już jest taki mocno pognieciony, jak możecie zauważyć, jest masakrycznie pognieciony. To by było fajnie żelazkiem przejechać czy coś, żeby to nie było takie, no nieładne to jest, nie? To jest akurat niefajne, że to takie jest pogniecione, no ale tak zapakowali chyba to w firmie Hasbro. W porównaniu z dłonią, no to to jest gdzieś do okolic nadgarstka, nie? Oczywiście tutaj mamy jeszcze strzelbę i tego gagatka, ale wow. No to naprawdę robi robotę, nie? To robi robotę, serio. W końcu jest. No i tutaj na backgroundzie również wygląda naprawdę dobrze. No niesamowicie to wygląda, nie? Tutaj mamy taki po prostu widok pustynny. Tutaj te palce są gumowe. One nie są normalne z plastiku, tylko to jest guma, żeby sobie krzywdy nie zrobić jako dzieciak właśnie. Ja go postaram się żelazkiem po prostu przejechać. Myślę, że to się tu ogarnie, no bo no nie wygląda to zbyt ładnie. Jeszcze zapomniałem o tym, że tutaj ma łańcuchy poprzypinane. Tutaj są takie 4 haczyki i tutaj ma przypięty łańcuch tutaj. Tak to się prezentuje bez żadnych dodatków. Również wygląda niesamowicie. Główkę no ma w miarę obracalną. Jest luźne. Wszystko dla mnie w tej figurce jest dość luźne. Nie wiem, czy tak ma być, ale ja jakąś taką figurkę dość luźną dostałem. Tak te łańcuchy się prezentują. Łańcuchy można też nadać mu w formie pojazdu. Jest złożony. Jest, ja pierdzielę, dobra. Troszeczkę się natrudziłem nad tym, żeby go przetransformować. Jest ogromny. Serio, wygląda to zajebiście. Ja pierdolę. Na półce w dwóch trybach będzie wyglądać zajebiście. Teraz możemy tutaj dać tą płachtę całą, cyk. Potem tutaj można dać łańcuchy. Łańcuchy są tutaj do przyczepienia w tych punkcikach. Tutaj jest jeden haczyk, drugi, trzeci, czwarty. To jest jeszcze wyższe niż pudełko. Także No, jest to duże, jest to duże. Kolce są gumowe oczywiście, no to jest giętkie jak gówno, no bo to nie będą normalne kolce, tylko właśnie takie giętkie. Tak to się prezentuje. Wow, no przepiękna figurka, naprawdę. Tutaj oczywiście jest puste pole z ciężarówki. Tak to wygląda z dołu. Tu też jest pusto w cholerę. Tutaj ma po prostu ręce, które są wykładane. Tutaj ma klatkę piersiową całą. Tutaj kółka po prostu wchodzą do środka. Ten cały element tak naprawdę się nakłada na niego nogi na dole. Głowę ma gdzieś tu schowaną. Nie wiem, czy będzie ją widać tutaj pomiędzy rękami. Tutaj gdzieś ona tam powinna być. Ej, to wygląda przepięknie. Naprawdę, jak to się tak ta płachta rozciąga na całej długości, no przepięknie to wygląda. I tutaj można położyć tego Igorka. <laughs> Tutaj, tu, tu. Jeszcze tutaj mamy w przodzie. No i tutaj te małe. Tu jeden, tu drugi. No i mamy tutaj dwa otwory w jego nóżkach, przez co możemy go sobie tutaj wpiąć. Bo to idzie tak, że to nie idzie. O, dobra, weszło. Yo. Patrzcie, jest Igorek. <laughs> Trzyma się. Tutaj mamy taki otwór i tu mamy dwa kolce, jak widzicie. I możemy po prostu broń mu tu w te kolce se wsadzić i tu tą broń przechować. No i teraz wszystko się ładnie trzyma. Te kółka jedynie, jeżeli będziecie go stawiać i te kółka się wegną do środka, no to nie będzie to przejrzyście wyglądać. Akurat przechowywanie broni według mnie jest zajebiste, serio, te skorzystanie z tej pustki w tej ciężarówce, no coś niesamowitego. Tej broni w ogóle nie widać. No przepięknie to wygląda, no do zdjęcia teraz jeszcze jakiś krajobraz pierdolnąć pustynny i patrzcie, jakie tu można zdjęcia zajebać, nie? To jest tak przepiękne. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.